A na twoim kanale słyszałem, że bardzo dobrze mówisz po chińsku i po angielsku. Gdzie tak dobrze nauczyłeś się chińskiego? Czy chodziłeś do jakiejś szkoły?
Nie, po prostu zawsze od dziecka chciałem podróżować po świecie, nie? No i lecę z nizin społecznych, że tak powiem. Nie? Taki był start. I mówię, no a do niczego się nie nadaje, na serio, nie? Spojrzałem w lustro, lustro mi to samo powiedziało. Lustro nawet wykrzyknęło, wiesz co, człowieku, tylko nie wiem, no jakieś śrubki do kręcenia i tartak, nie? A mówię, no kurde, tak myślałem. Patrzyłem na te, wiesz, czasami na tiry przejeżdżające przez moją wieś i mówię, kurde, no może jakby z tego tira spadło jakieś nowe życie, nie? I tak sobie właśnie pomyślałem, zainspirowało mnie do tego, że jedyne co umiem w życiu robić, to gadać. No nie? I mówię, jakbym tak gadał jeszcze w innych językach, bo wiesz, mnie interesowała też geografia i mówię, tak zawsze byłem ciekawski, co tam jest za tą górą dalej, nie? Mimo że w Polsce nie mamy dużo gór, to mówię, co jest za tą górą, za tą rzeką, nie? I zawsze chciałem pojechać gdzieś, gdzie nie można pojechać, gdzieś super daleko, nie? Gdzieś, gdzie wszyscy nie mówią w tym samym języku, gdzie wszyscy inaczej się zachowują i mnie to bardzo ciekawiło. I tak sobie pomyślałem, że ta ciekawość i ta moja gadatliwość, te dwie cechy można połączyć właśnie w naukę języków. I rzeczywiście zaczęło mi to wychodzić, nie? Zacząłem się uczyć hiszpańskiego i tak dalej, i tak dalej, nie? Po prostu tak to zacząłem kompulsywnie robić, że już po jakimś czasie mówiłem w 5 językach, nie? I ludzie myśleli, kurde, to jest jakiś świr, nie? Mówię, no, <laughs> ostrzegałem, ostrzegałem.